Przyjechali z całego świata. Mają nie więcej niż 21 lat. Mimo młodego wieku są autorami prac naukowych, których poziom przewyższa niejedną rozprawę doktorską, a nawet habilitacyjną. Młodzi naukowcy przybyli na Uniwersytet Warszawski, by wziąć udział w międzynarodowych finałach 26. konkursu prac młodych naukowców Unii Europejskiej, jednego z najbardziej prestiżowych konkursów dla młodych pasjonatów nauki na świecie. Wszyscy uczestnicy finałów są laureatami pierwszych nagród w swoich krajach, co sprawia, że międzynarodowy konkurs organizowany pod patronatem Komisji Europejskiej jest jednym z najtrudniejszych na świecie. Stawka jest jednak wysoka. Do wygrania są, oprócz nagród pieniężnych, staże w najlepszych europejskich ośrodkach badawczych. Konkurs to dla tych młodych ludzi przepustka do światowych karier naukowych.
Physics is the first area, and the prize goes to Czech Republic, Luboš Vozdecki.
Fizyka jest pierwszą dziedziną, a nagroda wędruje do Republiki Czeskiej. Lubosz Wozdecki.
I was studying.
Zająłem się badaniem tarcia tocznego.
There are some theories, and the aim of this work to design an experiment that would either confirm or disprove these theories.
Istnieje kilka teorii, a celem tej pracy było zaprojektowanie eksperymentu, który mógłby potwierdzić lub obalić te teorie.
Another award from the area of biology goes to Portugal.
Kolejna nagroda w dziedzinie biologii wędruje do Portugalii.
Mariana de Pinho Garcia, Matilde Gonçalves Moreira da Silva.
Mariana de Pino Garcia, Matilde Gonçalves Moreira da Silva.
Girls, come join us.
The name of our project is Smart Snails.
Nasz projekt nosi nazwę Inteligentne ślimaki.
Smart Snails is a toxicity test on embryos of a snail that is Lymnaea stagnalis.
Jest to badanie toksyczności embrionów ślimaka Limnea stagnalis. Opracowałyśmy protokół, który pomoże łatwiej, szybciej oraz efektywniej przeprowadzić to badanie.
We try to develop a protocol to make this test easier, quicker, and more efficient.
And now, ladies and gentlemen, area mathematics.
Panie i panowie, dziedzina matematyka, a kraj to Portugalia.
Country is Portugal. João Pedro Estácio Gaspar Gonçalves de Araújo.
João Pedro Estácio Gaspar Gonçalves de Araujo.
My work's title is A Natural Characterization of Semilattices of Rectangular Bands and Groups of Exponent 2.
Tytuł mojego projektu to Naturalna charakterystyka półkrat pasów prostokątnych i grup o wykładniku 2.
And the main question in my work is, how do we characterize them?
Głównym zagadnieniem mojej pracy było wyjaśnienie, jak się je charakteryzuje.
Ogromne podziękowania dla Uniwersytetu Warszawskiego oraz Krajowego Funduszu na Rzecz Dzieci za tak miłe powitanie, zorganizowanie konkursu oraz przyjęcie nas w murach tej wspaniałej biblioteki uniwersyteckiej. Konkurs ten jest bliski memu sercu. Stał się jednym z głównych wydarzeń w europejskim kalendarzu naukowym i każdego roku jest to jeden z najbardziej relacjonowanych konkursów w Europie. Wiemy, że mamy najlepszych naukowców przyszłości i musimy w was teraz inwestować. Musimy też upewnić się, że perspektywy kariery oraz warunki badawcze mogą być poprawione we wszystkich państwach Unii Europejskiej. I powinniśmy robić więcej, aby zachęcić i utrzymać młodych ludzi, w szczególności dziewczęta, na studiach oraz w karierze zawodowej w obszarze nauki i technologii. Po raz pierwszy finały konkursu odbywają się w Polsce, co jest olbrzymim wyróżnieniem dla Polski oraz uznaniem osiągnięć polskich młodych naukowców.
Młodzi ludzie to są laureaci pierwszych nagród. To jest warunek, to musi być pierwsza nagroda w kraju zdobyta w konkursie afiliowanym właśnie w Komisji Europejskiej. Nagrody muszą być przyznawane w różnych dziedzinach. No i ci młodzi ludzie, którzy musieli swoje projekty ukończyć, będąc jeszcze w szkole, teraz już mogą być studentami pierwszego roku, prezentują swoje prace przez 3 dni, sobota, niedziela, poniedziałek, w Bibliotece Uniwersyteckiej w Warszawie. Od 20 lat Polska uczestniczy w konkursie prac młodych naukowców Unii Europejskiej. W trakcie tych 20 lat mamy rzeczywiście dobrą rękę, bo nasze projekty wypadają świetnie. Jesteśmy trzecim państwem, jeśli chodzi o liczbę nagród.
The award goes to Poland, Monika Barbara Leończyk.
Monika Leończyk za swój projekt otrzymała cenną nagrodę w postaci tygodniowego pobytu w prestiżowym ośrodku badawczym we włoskiej Isprze.
Konkurs prac młodych naukowców Unii Europejskiej stanowczo zmienił to, jak teraz postrzegam i otaczające mnie środowisko. Stanowczo stałam się bardziej pewna siebie, ponieważ zauważyłam, że moja praca faktycznie może być doceniona. W mojej pracy chciałam pokazać ogromne znaczenie takich trzmieli ziemnych. W ciągu ostatnich lat liczba trzmieli ziemnych zmniejszyła się o około 90%. I to była taka największa motywacja do tego, żeby zająć się tym tematem. Poszukałam właśnie, jakie problemy napotykają i okazało się, że największym problemem jest znalezienie odpowiedniego miejsca do założenia rodziny. Postanowiłam, że zacznę tworzyć takie domki, takie budki, w których takie trzmiele mogłyby zamieszkać. Okazało się, według badań, że trzmiele odróżniają właśnie taki niebieski kolor. Taka budka właśnie w takiej barwie o wiele chętniej przyciągała takie trzmiele. Jak już taką budkę stworzyłam i takie trzmiele się w niej zadomowiły, postanowiłam wykonać badania, które polegały na porównaniu ilości i jakości pomidorów z dwóch szklarni. W jednej z nich miałam właśnie takie trzmiele z tej budki, w którą zasiedliły. Druga była natomiast pozbawiona zapylaczy. Wyniki były szokująco pozytywne, ponieważ ilość pomidorów była około 30% wyższa właśnie podczas zapylania naturalnego przez trzmiele. Taka rodzinka trzmieli, czyli 80 do 100 osobników, może zastąpić taką pracę człowieka już na terenie 2000 do 2500 metrów kwadratowych i właśnie tak w ten sposób rolnicy będą mieli i zdrowsze, i smaczniejsze, i lepiej wyglądające pomidory.
Now is the time for the area of physics. Poland, Jerzy Krzysztof Szuniewicz.
Jerzy Szuniewicz w nagrodę weźmie udział w jednym z największych na świecie targów nauki Intel ISEF, które odbędą się w maju 2015 roku w Stanach Zjednoczonych.
W moim projekcie skupiłem się właśnie na tych pojedynczych fotonach i największą korzyścią, myślę, jest to, że nie tylko znajdą one zastosowanie algorytmy, które opracowałem w laboratoriach fizycznych, żeby ułatwić fizykom pracę, ale również znajdą zastosowanie na przykład w kwantowej dystrybucji klucza, ponieważ jest to taka metoda, która pozwala nam w 100% bezpiecznie przesłać klucze do kodowania dokumentów, czyli jesteśmy w pełni Świadomi tego, że nikt nas nie podsłuchuje, możemy zapewnić sobie pełne bezpieczeństwo i to, że nikt nie będzie miał dostępu do naszych informacji bez naszej wiedzy. A poza tym algorytmy te mogą znaleźć również zastosowanie nie tylko w pojedynczych fotonach, są to algorytmy genetyczne. Ten algorytm nie wymaga żadnej fizycznej wiedzy o układzie, w którym pracuje. On po prostu ma za zadanie optymalizować. Niezależnie co mu zadamy, powinien to optymalizować. Konkurs Młodych Naukowców Unii Europejskiej jest niezwykłym konkursem, jednym chyba z nielicznych, który oferuje właśnie możliwość prowadzenia własnych badań. A przecież to właśnie o to chodzi w nauce. Dzięki temu konkursowi w pewien sposób dałem się zareklamować. Jest to pewne wyrzeczenie, jest to oczywiście nie można chodzić na imprezy zbyt często, nie można też folgować sobie, jeżeli są badania, są terminy, trzeba wypełnić terminy i trzeba podporządkować się w pewien sposób tej sile wyższej, jaką jest w tym momencie organizator polskich edycji konkursu czy międzynarodowych edycji. Także wymaga to poświęceń, ale jest tego warte.
A ja chciałbym, żeby w Polsce żyło się lepiej i żeby informacje były bezpieczne.
Do polityki, do polityki, panie, do polityki.
Jeżeli chcielibyśmy przesłać informacje wagi państwowej z miejsca A do miejsca B, kodujemy je przy użyciu klucza, musimy jakoś ten klucz przesłać. To jest to możliwe właśnie dzięki temu systemowi. Bezpieczeństwa w tym przypadku nie zapewnia nam żadna organizacja, żaden człowiek. Na ludziach nie wolno polegać. Bezpieczeństwo zapewnia nam sama fizyka.
I to się opłaca, bo można potajemnie wiele informacji przesyłać.
Oczywiście.
I nikt nie wejdzie i nie rozkoduje.
Żadne NSA, żadne CIA panu nie przeszkodzi.
I KGB też.
No kobiety też nie.
Szkoda, że mam tyle lat, bo bym się też tym zajął, bo mi się to bardzo podoba. Też zawsze miałem jakieś takie spojrzenie na technikę różną, ale no nie miałem warunków, wtedy nie było. Wtedy nie było takiej elektroniki, wtedy ja się urodziłem w wojnę, po wojnie bieda, a więc nie miałem możliwości, bo może bym też coś skonstruował.
Język wilamowski wywodzi się z dialektów germańskich. Na podstawie faktów językowych możemy pokazać, że to były gdzieś dialekty średnio-wysokoniemieckie, gdzieś dzisiejsze może pogranicze Luksemburga, Niemiec, Belgii, Holandii, gdzieś z tych terenów. W Polsce używany jest ten język tylko w jednej miejscowości.
Tylko klną po swojemu, tak?
Proszę?
Przeklinają tylko po swojemu, a resztę mówią normalnie.
Nie, wszystko mówią w swoim języku.
Bardzo dobrze znam te nasze trzy projekty. Każdy jest z innej dziedziny, każdy jest w inny sposób, że tak powiem, atakowany i każdy jest fascynujący. Trzeci projekt no to jest język wilamowski, język, który od 600 lat w okolicach Bielsku-Białej był kultywowany przez grupę, która się tam osiedliła, który za czasów poprzedniego systemu był zakazany.
Gdy przyjechałem do Wilamowic po raz pierwszy, odwiedziłem zaledwie kilka osób, które mówią po wilamowsku, ale bardzo, bardzo mnie on zafascynował. Postanowiłem zacząć go badać. Dzisiaj po wilamowsku mówi jedynie około 30 osób. Są to osoby już najstarsze, które mają 80 albo 90 lat. Moje badania prowadzę w ten sposób, że przeprowadzam wywiady z użytkownikami języka wilamowskiego, które nagrywam, a także spisuję i to stanowi podstawę moich językoznawczych analiz. Jako prawdopodobne miejsce pochodzenia wymieniają środkowe Niemcy, a język wilamowski wywodzą z dialektów średnio-wysokoniemieckich. Po II wojnie światowej władza zabroniła używania wilamowskiego i noszenia wilamowskich strojów, tak więc międzypokoleniowa transmisja języka została gwałtownie przerwana. No i dzisiaj po wilamowsku mówi jedynie najstarsze pokolenie.
Ku edemetu, bubega edemetu.
Wenn du willst.
No, ich
Der Dyktafon. Ju.
Ja, da müsste Herr Verschreiber.
An Ich wośpeła.
Władza.
Gut.
No.
Komisja Europejska, która afirmuje jakby swoim majestatem organizację tego konkursu, no mówi jakby sama za siebie, tak? I takiej drugiej okazji myślę, że może nie być. To jest ogromny zaszczyt, że pierwszy raz w Polsce udało się tą inicjatywę zrealizować.
Jestem bardzo podekscytowany. Cieszę się, że poznam nowe osoby. Na pewno będzie świetnie. Nie mogę się doczekać, aż poznam innych uczestników i zobaczę ich projekty. Bardzo chcę się dowiedzieć, czym się zajmowali. Ciekawie będzie posłuchać o innych pracach.
Warsaw was amazing.
Warszawa jest niezwykła.
It was very beautiful and everyone is very nice to us.
Wszystko jest tu bardzo piękne i każdy jest dla nas miły.
So I'm having lots of fun.
In my opinion, Warsaw is
Moim zdaniem Warszawa różni się całkowicie od niemalże wszystkich miast w Chinach.
almost all the cities in China.
Chciałbym poznać w Warszawie wielu nowych przyjaciół. Mam nadzieję, że wygram.
Good luck, everyone, and I hope we have fun.
Życzę wszystkim powodzenia i mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić.
Konkurs jest organizowany z inicjatywy Komisji Europejskiej od 1989 roku. Każdy projekt był analizowany przez 18-osobowe międzynarodowe jury. Pod uwagę brano samodzielność, sposób prezentacji i innowacyjność pomysłu.
Międzynarodowe jury bardzo wnikliwie analizuje te wszystkie projekty i podejmuje decyzje zarówno co do nagród głównych, jak i nagród towarzyszących różnego rodzaju. To są staże naukowe w różnych miejscach, to są też nagrody specjalne, które przyznają i gospodarze. My mamy i z Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego nagrody, i z Uniwersytetu Warszawskiego, i naszych partnerów głównych Fundacji PZU nagrody i Samsunga.
Our company.
Nasza firma całkowicie rozumie, jak ważne jest wsparcie młodych naukowców oraz ich potrzeb do przeprowadzania praktycznych doświadczeń.
Okay, so the first award in the area of mathematics goes to Belarus and to Nikita Kondrationok.
The prize of the PZU Foundation.
Nagroda Fundacji PZU.
We welcome on stage the president of the foundation, Mr.
Poprosimy na scenę prezesa fundacji, pana Bogdana Benczaka.
Bogdan Benczak.
Naprawdę zdolni ludzie najczęściej spotykają w swoim własnym środowisku, w swojej szkole zadania, które są dla nich za łatwe, które w związku z tym ich nie rozwijają, nie stymulują, nie mobilizują do ciężkiej pracy. No i tą lukę właśnie staramy się wypełniać, ponieważ tylko wtedy, jeśli oni będą mieli tę poprzeczkę ustawioną naprawdę wysoko, będą w stanie ten swój potencjał zrealizować. Ten konkurs jest wyjątkowy, ponieważ przede wszystkim to nie jest konkurs polegający na odpytywaniu z wyuczonej wiedzy, tylko to jest konkurs na własny pomysł. Trzeba mieć pomysł na projekt badawczy, czyli zadać sobie jakieś pytanie o charakterze naukowym i zaprojektować odpowiedź na to pytanie.
Mój projekt nazwałam Czy możemy sprawić, że szkiełko mikroskopowe będzie śpiewać? Mój projekt nosi nazwę Loris Toolbox. Jest to program komputerowy dla inżynierów i twórców systemów, którzy budują roboty i urządzenia elektroniczne. Zbadałam, jak kofeina zmienia ekspresję genów w komórkach mózgowych u ludzi.
Moje badanie dotyczyło wpływu promieniowania UV na poziom witaminy D2 u grzybów, a dokładnie u boczniaków. Tytuł naszego projektu to Znalezienie rozwiązania na redukcję hałasu. Głównym celem naszej pracy było zbadanie różnych poziomów hałasu spowodowanego ruchem ulicznym.
My project is Picture This, a novel approach to limb donor identification and prosthetic design.
Mój projekt nosi nazwę Wyobraź to sobie.
And what I did for my project is I looked into what's currently happening in the prosthetics field and in the limb transplant field.
Nowe podejście do identyfikacji dawców kończyn oraz projektowania protez.
We're here among our friends, our European friends of all the national organizers, and it's great to be hosted by the Polish organizers.
Jesteśmy tu wśród naszych europejskich przyjaciół ze wszystkich krajów organizujących. Wspaniale jest być goszczonym przez polskich organizatorów.
It's a wonderful contest.
It's my first time in Poland, first time to Warsaw, and I say it's amazing.
Jestem po raz pierwszy w Polsce, po raz pierwszy w Warszawie i jest naprawdę cudownie.
I know we've got a walking tour later and we're going to see a little bit of the making of history today, and I know it's going to have a ceremony.
Wiem, że mamy na dziś zaplanowaną pieszą wycieczkę po mieście.
So it's been really interesting to see not only the competition and all the amazing young scientists like these guys from the UK, but also to see some of the culture.
Wspaniale jest zapoznać się nie tylko z innymi uczestnikami, ale również poznać kulturę i historię kraju.
So it's going to be really lovely to visit.
Dla młodych ludzi no to świat się otwiera, świat nauki się otwiera. Specjalnie przyjął zaproszenie laureat Nagrody Nobla, profesor Robert Huber, chemik.
Chcieliśmy bardzo i uniwersytet chce bardzo wspierać z jednej strony coś, co nazywa się gospodarką innowacyjną. Z drugiej strony chcieliśmy także pokazać polskim przedsiębiorcom, polskiemu biznesowi, ale także decydentom w Polsce, którzy decydują o wspieraniu czy to badań naukowych, czy to projektów innowacyjnych, że jest taka młodzież.
Uniwersytet Warszawski we współpracy z Krajowym Funduszem na Rzecz Dzieci oraz Centrum Nauki Kopernik wraz z partnerami pokazali młodzieży z całego świata nowoczesną Polskę. Kraj z dużym potencjałem naukowym i bogatymi tradycjami.
Ci młodzi ludzie skażeni, zarażeni pasją do badań naukowych już w bardzo młodym wieku, w większości kontynuują to. Idą ścieżką naukową i w zależności od dziedziny swojej, ponieważ globalizacja w tej chwili pozwala być takim obywatelem świata, są tu czy tam, ale w większości chyba, mam nadzieję, dobrze wiedzą, gdzie są ich korzenie, gdzie osiągnęli swoje sukcesy.
Młodzi naukowcy z pewnością zapamiętają Polskę również jako wspaniałe miejsce spotkań, nawiązywania kontaktów i dobrej zabawy.